Siema, nie jestem zwolennikiem takich krótkich materiałów jak ten, jednak jestem zmuszony, aby taki zrobić, ponieważ yy, najlepiej będzie yy, właśnie tych zwycięzców poinformować na kanale, ponieważ yy, tutaj wszyscy brali udział, więc yy, na Instagramie nie miałoby to zbytnio sensu, dlatego dzisiaj tak troszeczkę bardzo krótko.
Felt it because it doesn't exist. What you call love was invented by guys like me. If you're sure about it.
Yy, więc yy, co, lecimy, ponieważ chciałbym z tym działać, więc wybieramy dzisiaj dwie osoby, jesteśmy sobie tutaj na takiej stronce, wybieramy pierwszą losową osobę. Więc uwaga, Patryk Szewczyk, gratulacje. I druga osoba, Patrico Elastico. Fajna nazwa. E, ogólnie chyba dwóch Patryków, o ile się nie mylę. E, więc te wygrane osoby po prostu proszę o to, aby się zgłosiły do mnie na Instagramie. Możliwe jak najszybciej, jak zobaczą ten materiał i po prostu przejdziemy do działań. Oczywiście nie macie się z czym spieszyć, jednak im szybciej, tym bardziej na waszą korzyść.
I'm living like there's no tomorrow. Because there isn't one.
No i niestety głupio mi tak, że taki krótki jest ten materiał.
I didn't realize it until this moment.
Głupio mi jest też, że nie wszyscy mogą z tego skorzystać, jednak będę dążył do tego, aby coraz więcej osób mogły korzystać z różnych rzeczy, które będę oferował. To oczywiście po tygodniu myślę, że wyjdzie wszystko to, co sobie zaplanowałem i pójdzie z moją myślą i zobaczycie, do czego to ma doprowadzić i, i co z tym będę dalej robić, więc y, trzymajcie się, śledźcie kanał, to, to po prostu dowiecie się, o co tak naprawdę w tym wszystkim będzie chodziło. A ja jeszcze raz gratuluję zwycięzcom, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się ciepło, siema!